Witajcie, Skorpiony. To jest czytanie dla Was na miesiąc, och, co tu się odwróciło? Na miesiąc marzec. <laughs> Dziewięć kielichów. Ogromne spełnienie, radość z życia tu i teraz, zadowolenie. Dobra, ale sprawdźmy sobie po kolei, jaką energią będzie się wyróżniał marzec dla Skorpiona. Cesarzowa. No tak, cóż może być innego, skoro wypadło wcześniej dziewięć kielichów. Kochani, komfort, zadowolenie, radość, em, dobra materialne, które się zgadzają i które dają Wam poczucie komfortu i bezpieczeństwa. To jest spełnienie emocjonalne mm, dla kobiet. Tak, być może dla niektórych jest to nawet wskazówka o nadchodzącej ciąży. Dobra. Jakie wyzwanie w takim razie przed Wami w tym miesiącu? Cesarz. Wspaniale. Co odchodzi do przeszłości? Co odchodzi do przeszłości? Siła, moc. Dobra. <clears throat> Co macie w serduchu, w głowie? Do czego dążycie? O czym marzycie? Czego pragniecie? Kapłan. Dobrze. Co w głębokich uwarunkowaniach, co w podświadomości waszej drzemie? Co się zaznaczy w tym miesiącu? Szóstka mieczy. Dobrze. Co przychodzi? Co w najbliższej przyszłości do Was przychodzi od losu, od góry? Trzy kielichy. Dużo radości. <laughs> Wasza energia w tym miesiącu. Jak wy się przedstawiacie. Pięć mieczy. Uuu, skorpionowo. Dobrze. Co przychodzi z zewnątrz? Siedem kielichów. Pierwsza połowa miesiąca dla Was. Jaka ona będzie? Pod jaką energią? Świat. Pięknie. Druga połowa miesiąca. Wielka kapłanka. Jaka jest rada dla Was? Wskazówka. Ostrzeżenie. Dziewięć monet. Pięknie. Wynik.
Wypadły dwie karty. Pięć kielichów i osiem buław. Hm. Mam wrażenie, moje drogie skorpiony, że mimo że w waszym życiu wszystko przebiega prawidłowo, wszystko przebiega komfortowo, wszystko przebiega naprawdę pięknie, wy będziecie mieli poczucie jakiegoś, jakiejś porażki, jakiegoś niezadowolenia, jakiejś straty. Jest jakaś roszczeniowość tutaj w tym miesiącu. Zupełnie niepotrzebna. Przede wszystkim zupełnie niepotrzebna, bo energie marca przynoszą wam naprawdę piękne możliwości, a wy jak gdyby tego nie zauważacie. Zagłębiacie się w siebie, w swoje braki, w swoje, w swoje żale, w swoje mm, niespełnienie. Mało. Tak, tak tu krzyczą do mnie karty. Jest mi mało, ciągle mało, jestem nienasycony. E, kochani, po kolei. Energia miesiąca pod patronatem cesarzowej nie można sobie wymarzyć czegoś bardziej spełnionego, pięknego, komfortowego, bezpiecznego, wspaniałego. Na wyzwaniu macie cesarza, który mówi: układaj swoje życie w sposób cesarski, królewski. Cesarz i cesarzowa. Żeńska energia i męska energia. Tak jakby jest jakaś sprzeczność między um, albo sprzeczność, albo jakieś sprzężenie energii właśnie takich władczych, takich królujących, tak? Um, no właśnie, że mało, że chcecie być liderem, że, że będziecie mieli w przepracowaniu, żeby sobie z tym cesarzem poradzić, żeby ułożyć sobie plan w głowie dalekosiężny, który spowoduje, że będziecie liderem, będziecie kimś, przewodnikiem dla innych. To jest barania energia, to jest energia, gdzie po prostu decydujemy się na kroki um, konkretne, strategiczne, um, obudowujemy flanki, tak, po to, żeby nic tutaj się wokół mnie złego nie wydarzyło. Skoro macie to na wyzwaniu, trzeba będzie sobie z tą energią poradzić w jakiś sposób. W jaki sposób? Zobaczymy, co nam dalej będą karty doradzać. W głowie macie jakieś sprawy, do czego dążycie, co planujecie, co, o czym marzycie, żeby być nauczycielem, żeby być przewodnikiem dla kogoś, żeby być dla kogoś liderem, żeby mieć swoich wyznawców, żeby was słuchali, że wasza hierarchia jest wyżej niż hierarchia innych. Czy to jest dobrze, czy to jest źle?
Wydaje mi się, że też macie taki trochę niedosyt tego, że, że nie jesteście w pełni akceptowani jako osoba, którą siebie postrzegacie wyżej w hierarchii, tak? Głęboko gdzieś w podstawie dążycie do jakichś zmian, do tego, żeby widzieć więcej światła. Czujecie się w, w mroku. Potrzebujecie jakiegoś, jakiejś, jakiejś zmiany, czy przeprowadzki, czy krótkiej podróży, czy zmiany miejsca. Może też potrzebujecie takiego momentu tranzytu, czujecie to wewnętrznie, przejścia z cienia do światła. Ale ten cień tutaj przy was jest cały czas. Nie wiem dlaczego, bo do przyszłości, do przyszłości odchodzi też takie poczucie własnej sprawczości, własnej woli, własnej siły, własnej mocy. Tak jakbyście osłabli w tym miesiącu, ale nie ma tutaj w ogóle przełożenia w tym, tak? Dlaczego tak się dzieje? To jest tylko wasz, jak gdyby wasza decyzja, że tak się dzieje. To nie są rzeczy z zewnątrz, bo z zewnątrz przychodzi do was mnóstwo możliwości, które dają wam właśnie o taką, taką możliwość, że możecie, wy wybieracie, jaką drogą chcecie dalej podążać. Więc nie traćcie czasu na mrzonki, nie traćcie czasu na rozkminianie. Bierzcie ten kielich, który jest najbliżej do spełnienia, do osiągnięcia. To jest karta marzycielska, to jest karta, która kotwiczy was w takim planie fantazjowania, tak? Ale nie wprowadza nic nowego, nie wprowadza zmian. A cesarz mówi, wprowadzaj konkretne zmiany. Jeżeli za czymś dążysz, rób w tym kierunku wszystko, żeby ułożyć plan, ułożyć schemat, widzieć swoje, y, swoją drogę na kilka ruchów do przodu na tej szachownicy życia. Podejmuj po prostu konkretne kroki, tak? Wy jesteście w energii pięciu mieczy, czyli wszystko albo nic. Nieważne, jakie będą ofiary, będzie tak, jak ja chcę. I koniec. I to w konsekwencji przynosi nam pięć kielichów, czyli stratę, żal, że można było zrobić coś inaczej, ale już rozlanego mleka nie da się z powrotem wlać do tych kielichów, tak? A przecież idzie do was dużo spełnienia, dużo radości, dużo spotkań towarzyskich, bycia w towarzystwie osób i przyjaciół, którzy są wam sprzyjający, sprzyjający, którzy was wspierają, którzy wam użyczają tej swojej jasnej, świetlistej energii. Mało tego, pierwsza połowa miesiąca przynosi rozpoczęcie nowego cyklu w waszym życiu. Kończy się wszystko to, co trudne. Macie przed sobą nowe możliwości. E, tutaj mamy mm, poczucie, że oto otwiera się przed nami nowa droga, w którą ja wkraczam pełna nadziei, pełen, pełna radości. No naprawdę, bardzo sprzeczne energie tutaj są dla Was. Druga połowa miesiąca z kolei jest pod patronatem królowej, no nie królowej, przepraszam, wielkiej kapłanki, która mówi: zwróć uwagę na intuicję, kieruj się swoją intuicją, wprowadź pierwiastek żeński do swojego, do swojej walki. <laughs> Twój pierwiastek żeński jest teraz bardzo ważny, ten miękki, ten etyczny, ten, ta empatia, ta wrażliwość serca, twoja wiedza, którą posiadasz. Jako wskazówka rada mamy bądź dumny z tego, w którym miejscu jesteś, co już zrobiłeś, korzystaj z tego, ciesz się tym. Poświęć czas na radość, a nie na porażki, na smutki, tak? Sprawdzimy sobie jeszcze, tutaj jeszcze w wyniku mamy dodatkowo osiem buław, że sprawy ruszają do przodu, że może coś, co wstrzymywało się tutaj, coś, co było dla Was bardzo ważne, coś, co chcieliście zmienić, spowodowało jakieś Wasze rozczarowanie, ale tutaj energia pod koniec, z początkiem kwietnia rusza do przodu, zaczynają się, dużo wiadomości do Was spływa, dużo spotkań, dużo rozmów, dużo spraw nabiera rumieńców, które dotyczą Waszego celu i Waszego marzenia, tak? Dobra, podopowiadamy sobie, bo to jest bardzo dziwne, bardzo taki no sprzeczny rozkład jak dla mnie. Co ten cesarz Wam tutaj proponuje na wyzwaniu? Co należałoby robić? Odciąć się od starych rzeczy, które Ci nie służą. Rozstań się z tymi e, osobami, które ci nie służą. Rozstań się z tymi sytuacjami, które ci nie służą. Ochraniaj własne serce, mów prawdę, bądź uczciwy wobec siebie, bądź niezależny. E, ukochaj swoją wolność. Masz prawo mówić swoją prawdę. Nie bój się, że ona będzie oceniana. Ona będzie oceniana, oczywiście, ale ty masz bronić swojej niezależności i swojej prawdy tutaj przy tym cesarzu, tak? O co chodzi z tym kapłanem? Do czego ty dążysz? O czym marzysz? Co byś tutaj tak bardzo, Skorpionie, chciał? Że, no właśnie, żeby jakieś sprawy zakończyły się dla ciebie pozytywnie. Być może jakieś umowy, być może jakieś papierzyska są do podpisania, które muszą być podpisane. I one zostaną podpisane, mój drogi Skorpionie, więc nie ma się co martwić, bo tutaj mamy świat ponownie, czyli to, o czym marzysz, do czego dążysz, spełnia się w pierwszej połowie miesiąca, marca.
Dlaczego ty jesteś w pozycji pięciu mieczy? Mhm. Czas, czas, jesteś niecierpliwy. Ym, widzisz, że te twoje starania ym, przynoszą jakiś skutek, ale to wszystko jest rozciągnięte w czasie i ciebie to bardzo irytuje i bardzo cię to ym, gdzieś wewnętrznie dotyka, tak? Ym, chcesz to przyspieszyć, chcesz to, chcesz szybciej tych zmian, które pozwolą ci ruszyć do przodu. Czujesz się w jakiś sposób, że masz związane ręce, że czegoś nie możesz przeskoczyć, czegoś nie możesz przewalczyć i stąd taka roszczeniowa postawa, wszystko albo nic, po prostu poświęcam się temu całkowicie. Dlaczego mamy tu pięć mieczy na, na końcu? Bo twoja kariera jednak nie ruszy do przodu, tak jak sobie to wyobrażałeś. I mamy tutaj znowu cesarzową. Um, Niespełnione oczekiwania, niespełnione oczekiwania. Co ci przynosi osiem e, buław? Pełne, satysfakcjonujące spełnienie dla twojej rodziny, nowe możliwości, nowe, nowe mm, eksploracja nowego terenu, nowego pomysłu, nowego marzenia, e, nowego kierunku. E, Chociaż wiesz, że to zajmie dużo czasu, to jednak się temu poświęcisz. No okej. Jakiej zmiany ty tutaj pragniesz, żeby w końcu wyjść z tego impasu, żeby wyjść z tego momentu, kiedy no, leżysz pod ścianą i nie możesz zrobić kroku ani w przód, ani w tył. Chcesz zmiany, ponieważ tracisz już wiarę i nadzieję yy, i siły w to, że to, co sobie ułożyłeś w głowie, to, co jest twoim planem, że to ciągle idzie jak po grudzie, tak? Co ci przynoszą tutaj te siedem kielichów, te nowe możliwości? Jaki kierunek tutaj do ciebie przychodzi? Zobaczmy. Hmm. No i znowu mamy pięć mieczy. Tak jak gdyby to, co ci przynosi, te możliwości, które przychodzą do ciebie z zewnątrz, budzą w tobie właśnie taką um, agresję, żeby nie, nie popełnić, żeby nie ponieść porażki, tak?
Działaj mniej emocjonalnie, uspokój trochę swoje emocje, bo wszystko przebiega prawidłowo i naprawdę wszystko w twoim życiu i w twoim świecie w marcu układa się bardzo prawidłowo. To, czego ty pragniesz, to, co się nie spełnia, to, co cię ta gruda, ten, ten czas wydłużony, te przeszkody, które są przed tobą, są dla ciebie rozczarowujące. To, że twoja kariera nie idzie do przodu, to, że nie jesteś usatysfakcjonowany w pełni z jakichś warunków materialnych, które twoja kariera czy twój, twoja droga zawodowa miała ci przynieść. Nie czujesz tego żaru, tego rozpalenia, tego, tej pasji, tak? Gdzieś to jest w uśpieniu i powoduje twój dyskomfort. Ale sprawdźmy jeszcze, co ci przynosi świat. Nowe plany, nowe możliwości i wielka kapłanka, która przynosi ci króla pentakli. Króla pentakli, czyli bezpieczeństwo finansowe i zadowolenie w gruncie rzeczy. I to się w drugiej połowie miesiąca wydarzy. W pierwszej połowie już poczujesz te zmiany, poczujesz, że, że warto pójść jakąś pionierską drogą, jakimś pionierskim, pionierskim kierunkiem, który do tej pory nie szedłeś. Może więcej czasu poświęcałeś na jakieś stare sposoby, stare drogi, stare schematy myślowe na jakiś temat i może warto to zmienić, tak? Bo z tym, z tym się właśnie łączy świat. No dobra. Hmm. Patrzę, patrzę jeszcze, żeby sobie to wszystko jakoś logicznie poukładać. To jest tu ewidentnie taka prośba. Jeszcze sprawdźmy, jaka przy radzie dziewięć monet. Mhm. I dwa kielichy. Tak jak gdyby ci wszechświat mówił, przyjmij jakąś ofertę, która do ciebie przychodzi. E, bo przychodzi tu coś do ciebie z zewnątrz, jakieś nowe możliwości, gdzie ty węszysz nosem, nosem jakąś porażkę, albo wręcz przeciwnie, postanawiasz się w to zaangażować, ale już tak definitywnie. Zmień trochę swoje nastawienie, drogi Skorpionie. Zmień trochę swoje nastawienie, bo tu wszystko się dobrze rozwiąże. Jesteś znakiem, który ma bardzo dużo w sobie mroku, cienia transformacyjnego i to cię w jakiś sposób obciąża. I tutaj jest prośba, jesteś w sferze cesarzowej, jesteś, zobacz, przychodzi dla ciebie mnóstwo fajnych, fajnych okoliczności, które przyjaciele też pomogą ci w jakiś sposób załatwić sprawy, które cię zajmują. Pokażą ci nowe rozwiązania. Wpuść do swojego serca trochę więcej radości, światła. Nakarm się tą, tą energią, która jest ci tu oferowana właśnie z zewnątrz, od twoich znajomych, od twoich przyjaciół, być może od twojej rodziny, która jest ci bliska i dobrze ci tutaj doradza, tak? Okej, zobaczmy, jaka jest wasza energetyka w tym miesiącu. No, powiem wam, niełatwy miesiąc to jest ten marzec. To już jest trzecie czytanie i widzę Wielka Symfonia. Ym, żeby ta Wielka Symfonia mogła w pełni wybrzmieć i żeby miała wszystkie elementy piękna, harmonii, jest poczucie bycia częścią całości. To jest usuwanie uprzedzeń, to jest dostrzeganie wzajemnych powiązań między wszystkim. To jest świadomość, że wszystko, co robisz, ma swoje konsekwencje. Tu musi być koniec podziału. Jakiś podział tutaj jest ewidentnie i ten podział cię dezorganizuje. Ta karta też mówi, że stajesz dziś w obliczu jakiegoś paradoksu. Musisz skupić się na byciu wyjątkowym, bo tylko ty możesz wnieść swoją wyjątkową harmonię do symfonii sytuacji, która cię zajmuje. Jednocześnie musisz nauczyć się być bezinteresownym i stawiać my przed ja. My. Tu macie to my. Właśnie w tych trzech kielichach, w tym, w tej społeczności, która naprawdę jest dla ciebie życzliwa. Jesteś zachęcany do cofnięcia się i zobaczenia szerszego obrazu, aż twoja indywidualna część na tle tego problemu, tej sytuacji, która cię zajmuje, zniknie i zmiesza się z chwałą ogółu życia, interesu ogółu. Um, no właśnie. Postaw na zasady i potrzeby grupy ponad własne potrzeby. Taka tutaj jest wskazówka. Może coś chcesz sam, może coś sobie wymyśliłeś, że twoja indywidualność jest ważniejsza niż dobro grupy w tej chwili. A tutaj ewidentnie tarot mówi, że ta grupa cię wspiera. To nie są twoi wrogowie. To nie są twoi wrogowie. Kierunek. Niespodziewani goście. <laughs> A więc mogą się pojawić jacyś niespodziewani goście w twoim domu, w twoim życiu, w sytuacji, którą jesteś w tej chwili pochłonięty. Ehm, I cóż te osoby mogą ci ewentualnie przynieść albo na co chcą zwrócić swoją uwagę. Kierunek, jaki ci wskazuje góra, mówi, jeśli spodziewasz się niespodziewanego, jesteś gotów na cuda. <laughs> Pięknie. Zmiana kierunku, niespodzianki, zmiana paradygmatów. Um, nieważne, jak szczegółowe są twoje plany i jak bardzo wierzysz, że droga przed tobą okaże się prosta, przychodzi chwila, gdy najlepsze plany ponoszą fiasko przez nieprzewidzialne okoliczności. I początkowo zmiany tego kierunku mogą wydawać się dla ciebie niekorzystne, dlatego tutaj mamy te pięć kielichów, dlatego mamy ciebie w pozycji zawalczę o siebie za wszelką cenę, nie poddam się, tak? Poświęcę wszystko, nieważne jakie będą ofiary, ale pójdę właśnie w taki sposób, a nie w inny. A tutaj cię karty przestrzegają, nie rób tego. Działaj z grupą. Poświęć swoje, swoje ego na, na korzyść grupy. Ta karta ci mówi, że nikt, ty też, nie możesz planować, że los i przeznaczenie spotkają się. Nikt z wyjątkiem tej najwyższej energii, która wie to, czego w danej chwili nie jesteś w stanie zrozumieć. Masz mieć świadomość, że życie jest pełne niespodzianek, więc masz pozostać czujny, cieszyć się tą nową przygodą, która do ciebie przychodzi, a nie obawiać się porażek, a nie wpadać w depresję i w złe samopoczucie. Twoje życie toczy się według planu i według wspaniałego planu, bo mamy tu cesarzową jako energię ogólną marca, czego ty możesz nie dostrzegać. I to niekoniecznie musi się zgadzać z twoją agendą, ale tak właśnie przedstawiają się sprawy i masz to przyjąć za, za dobro, które jest ci oferowane. To wszystko, drogie skorpiony, dla was. Pozdrawiam was serdecznie. Życzę wytrwałości, mądrych decyzji, schowania własnego ego do kieszeni i przyjrzenia się temu, co ci oferuje świat w tym miesiącu. Pozdrawiam serdecznie. Pa.